ósmego kwietnia, a prawie jak w maju, w raju. Jest przesunięcie ewidentne o jeden miesiąc. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Po południu, właściwie tuż przed wieczorem. Króciutki filmik, bo mam bardzo dużo do roboty. Nie wyrobiłam się przed wiosną, która przyszła za wcześnie, więc wszędzie jest jeszcze rozgardiaż. Ale chociaż niech to będzie tu uwiecznione, jak soczyście zielenią ros-, rosną te liście liliowców, jak kwitną tulipany, jak kwitną tutaj po prawej wiśnia karłowa Nord Star, z tyłu przed altaną po prawej stronie jabłoń Albrecht Pruski. To będzie dobry rok, myślę, dla owoców, jeśli tylko mróz nie przyjdzie. I tu już od razu widać też, jakie błędy popełniłam, aż mnie ściska, jakie czasem głupoty szczelam, zaraz pokażę. Tu będę w, między innymi do ziemi wsadzać tą bergenię nową, te kwitnące. A kupiłam nową bergenię, myśląc, że to jest ta duża, o której marzyłam, ta Dragon. No tak była podpisana, a okazuje się, że jest taka sama jak te inne i dalej to chyba nie jest ta, o którą mi chodziło. Muszę chyba pojechać do Arboretum w Wojsławicach i w końcu spisać, jaka to była taka duża odmiana bergenii. Ona była dwukrotnie większa niż ta. I teraz z takich kluch, które zrobiłam, kiedy sadziłam tą różę Harrison's Yellow, która ma kwitnąć raz na wiośnie, to myślałam, że to jest świetne miejsce, było to wtedy pusto, czarno, a teraz kiedy urosły te liliowce, to już widzę, że, że to nie jest <laughs> dobre miejsce i musiałam wczoraj uciąć jakieś dwie odnogi, w sensie dwie gałązki tej róży, albo ona będzie musiała po prostu się przesunąć w kierunku światła. W ogóle nie wiadomo, co tu z niej będzie. Ale taką pierwszą kluchę zrobiłam, ale wszystko się zieleni, tamte strzeliste liście irysków, chyba syberyjskich, jeśli się nie mylę. Przepięknie to wygląda. Tutaj widzę czarna porzeczka, titania. Są już pierwsze mszyce, ale wczoraj polałam je na razie wodą na różach i zobaczymy. Więc w tym roku jest straszny też koncert pokazowy pigwowców oczywiście. Tu mam dwa, widać je od razu. Urosły, no to jest chyba czwarty, powiedzmy, rok. Ten jeden jest trochę krócej, ale był kupiony większy, także pewnie mają około cztery lata.
I naprawdę, no, muszę powiedzieć, że no, robią show. Postaram się niedaleko ulicy Parkowej we Wrocławiu jest przy Parku Szczytnickim taka alejka. Może jak będę miała chwilę, to podejdę tam, tam rosną różne odmiany pigwowców w przepięknych kolorach. Nie wiem, czy w tym roku też, mam nadzieję, że też. I może pójdę jeszcze je zobaczyć, jak się miewają. Tutaj jeszcze miodunka. Tu widzę, że orlik będzie wybijał i bardzo urosły te róże nieszlachetne. Między innymi tu jest jabłkowata. Zawsze zapominam ich nazwy, ale są tutaj trzy takie właśnie róże, które już nieraz podpisywałam. E, właśnie one się trochę różnią liśćmi. Strasznie duże urosły. No to ładnie. I tu są te, te kwiaty Albrechta Pruskiego. Pojawiły się też pierwsze listeczki już na moim, na mojej galice. Galika, czyli e, tamaryszek francuski, ten, który kwitnie trochę później. Tutaj wybijają róże, ale te będę dopiero na przykład Aldenbizen, ale dopiero je będę podsypywać obornikiem. No jestem bardzo spóźniona. Widzę, że pojawiły się chyba pierwsze, dobrze mi się wydaje, czy nie? A, chyba nie. Myślałam, że pierwsze jakieś odbije, odbicia z rozplenicy, ale jeszcze nie. Tutaj na razie widzę chwasty, które trzeba usunąć. A może jednak tutaj, może jednak, no, albo to chwast. No, trzeba być czujnym, bo wiadomo jak to jest. Chwila nieuwagi. Tutaj jak się ma Viva Polonia. Ten klematis dość wcześnie kwitnący. Viva Polonia odbija ładnie. Zobaczymy, co to będzie. Tutaj czekają róże na wsadzenie. Część u mnie, część u mamy. Generalnie ogródeczek wygląda tak. Wyciągnęłam już poduszkę na huśtawkę. Muszę powiedzieć, że w tym roku dużo lepiej wyglądają, co mnie bardzo zaskakuje, te tulipany w glebie niż te, które zasadziłam pod domem od południowej strony w donicach. Pokażę je oddzielnie, żeby tu nie mieszać. Tamto uważam, że właściwie to się w tym roku kompletnie nie sprawdziło i nie wiem czemu. Nie wiem, czy było im zimno w zimie. Tak mogło być, że przemarzły, a w glebie jednak przysypane śniegiem jakoś lepiej sobie poradziły. Także muszę powiedzieć, że ten koncert show jest tu przepiękny. Te tulipany praktycznie wszystkie urosły chyba, które wsadziłam. Nie urosły natomiast kolejny rok szachownice. Tam z tyłu jeszcze widać serduszkę. Tu będzie taka rearanżacja, ale to o tym powiem innym razem. Tu serduszka, brunerka, tu już trzy hosty. Tam z tyłu złotlin.
Dzieje się, prawda? Tu ładnie żurawki wyglądają teraz. Bardzo pięknie te tulipany jeszcze na tle tej tawuły. Pewnie, yy, jaka to mówiłam, że chyba Van Huta ja mam, tak? A mama Gravesheim, albo odwrotnie, <laughs> zawsze je mylę. No i tutaj ta jabłoń ozdobna yy, w wersji pendula, czyli zwisającej Royal Malus. I też widzę, że zakwitła druga jabłoń Gold Jewel, Gold Jewel. Oj, widzę, że jakieś babie lato mnie się łapie, ale to prawie powiedziawszy, to nie babie lato, tylko jakieś pajęczyny tutaj. I tu podchodzę jeszcze, bo widzę też kilka kwiatów na gruszy. Coś te liście wygląda, no właśnie, no właśnie. Znowu porażone liście chorobą. Jednak jak się ma w ogrodzie grusze i jałowce, to jest to głupi pomysł. Nie wiem, czy jej w końcu kiedyś nie unicestwię i zrobię z niej tylko stelaż po prostu dla róż pnących tutaj. Ten dereń tu świetnie już odbija liść, nic mu nie jest, z tyłu jest kalina, ale to jeszcze za wcześnie dla niej. Także Holender, no widzę, sama choroba. Sama choroba. No tak to jest, jak jest dużo roślin na jednym areale, w końcu coś się musi zadziać. No i tu widzę też mszyce na kalinie jednak są. Będzie kwitła, bo już widać zalążki, ale więc robactwa co niemiara. Słabo wygląda róża Kronenburg, chociaż ona tutaj ma co, co roku coraz większy cień. A to tutaj co się zwiesza, to jest co inne. Chociaż, czy to nie jest drugie odgałęzienie Kronenburga? Może. Ja już sama nie wiem. Bo tu jeszcze była tam, ale to chyba tutaj dalej posadzona e, Super Excelsa. Ale ona tutaj może raz trochę zakwitła, bo pewnie jest za bardzo w cieniu. Ale są piękne te tulipany. Drzewko truskawkowe, tak jak mówiłam wcześniej, jedno prawie przemarzło. Tu próbuję jakoś się rehabilitować, drugie zdziebko lepiej, ale też no ciężko, ciężko widzę. Tu odbijają różne piwonie. Zauważyłam też takiego typowego szkodnika na liliach, które mam tutaj powtykany tu i ówdzie. Taki chrząszczyk czerwony, on się nazywa jakaś tam liliówka, coś tam. Gdzieś to znajdę i podpiszę. Taki czerwony chrząszcz. Się okazało, że nie tylko mam opuchlaki, ale również inne dziady. I to, czego nie pokazałam do tej pory, ja nazywam to pieczarki, bo to był głupi pomysł posadzenie białego kwiata na białych kamieniach, bo to ja w ogóle zapominam, że to, o proszę, wspomniany rzeczony chrząszczyk. To jest właśnie taki dziad, który zjada właśnie nawet w tej chwili liście lilii.
Trzeba jakiś mały opryszczek zrobić. Kończy mi się już taki ekologiczny oprysk na mszyce. Coś będę musiała kupić. No i wracając, to jest szafirek oczywiście biały. Ale powtórzę jeszcze raz, nie sadzić na białych kamieniach, bo nie ma efektu wow po prostu. Także tak to wszystko wygląda. Tutaj nawet w donicach ładnie zakwitły mi te tulipany. Niestety padł wilczomlecz ten Tasmanian, czy jak on tam się nazywał, właśnie zapomniałam nazwy, ale ten mój wilczomlecz piękny, taki srebrny, padł i jedyny jaki mam, ja czasami mogę coś przekręcić, to przepraszam, ale yy, mam tylko coś takiego w donicy, to przeżyło. To jest chyba jakiś złocisty wilczomlecz, taki, który odrasta po zimie. I tu będę już kończyć, bo czeka na mnie dużo roboty. Jeszcze tylko tu podejdę do mahonii, która już prawie przekwita. Tu wczoraj też było pełno mszyc, polałam je wodą właśnie i dzisiaj wygląda to trochę lepiej. No i widzę, że też po zimie bardzo ucierpiała ta azelia, która pięknie kwitła, hybrydowa. Może coś zakwitnie, ale prawdopodobnie była za mocno przysypana korą, ziemią. W tej korze tam jakieś grzyby, nie grzyby, cuda. O, tu proszę, Państwo szanowne się tu przeniosło. Też ich później wodą poleję, chociaż róże nie lubią wody, no ale co zrobić? Albo jakiś, może mam jeszcze resztki jakiegoś oprysku. Owadów jest dużo, na szczęście dużo też tych pożytecznych. No ale też się rozwijają te niepożyteczne. No i też wszędzie, jak namierzę, to wyrzucam ślimole, których jest strasznie dużo. A tu nawet mozga widzę, że odrasta te paskowane listki, fajnie. A to jest, zdaje się, róża angielska Poet's Wife, czyli żona poety. Będę po, po kolei podsypywać te róże, no bo ja przerwałam tą akcję, bo miałam dużo innej roboty. No ale dzisiaj muszę zrobić to, co pilne, a no mówię, nagle zrobiło się lato, także tym samym kończę, bo idę do roboty i tym pięknym widokiem biało-czerwonym, jak nasza flaga polska. Tak a propos wyborów wczorajszych, tych regionalnych, proszę bardzo. Białe jak liście, nie jak liście, tylko jak kwiaty jabłoni, czy też tej wiśni, i czerwone jak tulipany i jak kwiaty pigwowców. O, i latają zapylacze. Piękny widok. Tym samym kończę i zabieram się do roboty. Dobrego dnia.